To tak, to tak.
Dzisiaj mróz, Wojtek, ma być. Nie wyłaź. Sikaj do kibla.
To co, jedziemy do Olszyna?
O, ty! Bo tu Krzysiek do mnie mówił, że do Olsztyna na Sylwestra jedziemy.
No.
Siedem lasek ma być.
A siedem razy będą robić? Raz po raz?
<laughs> Ja nie wiem, jak będę robić, no. Siedem dziewczyn ma być z Albatrosa.
O.
Ile ty bierzesz?
Jedno.
Krzysiek jedno, to ja pięć?
A co?
No gdzież ja pięć nie obrobię?
A ja ci pozwalam.
<laughs> Ty mi pozwalasz, ale ja nie wyrobię, co ty?
No to nie będę pomagał.
Będziesz pomagał?
Tak.
Palcami chociaż.
Nie. Bo
Ale Wojtek, patrz, on się wybiera, jak on nawet językiem nie umie ruszać. A on się wybiera na... na no ty!
Ale kto?
na, na początku trzeba
A czemu językiem nie rusza?
Mówię, ty nie umiesz ruszać językiem.
Ja?
paluszkiem,
No.
A patrz.
pal, paluszkiem,
Pokaż. O tak się rusza. No, to zwinny język.
ale ty walisz sposób.
Nie, nie, no to... No, a, przepraszam, zwracam honor.
O, tak się robi.
Jak się robi? Patrz, jak Krzysztof obserwuje, uczy się.
A ja nie widzę.
A nie widzi.
A, no to widzisz, no. Nie widzisz? To praktyka. Lata, lata praktyki.
A jak?
To pokaż mu wyżej, żeby on widział.
Mistrz.
Mistrz, mistrz patelni. Wojciech S.
Najlepsza jest pierwsza warga. Le, jak dla kobiety wargę się ugłębiże języczkiem wspaniałym, pod G, całe to ona piszczy, nie wiadomo co, ona szaleje, nogi rozkłada i mówi, wchodź tam, gdzie będziesz chciał.
A?
Profesor.
Profesor, a ty język musisz bardziej wystawiać, bo to za krótko. No i...
Trzeba ćwiczyć.
O no.
A, dzięki Bolek.
A ty jak językiem ruszasz?
Ból.
No tak trzeba, widziałeś? <laughs> O, no. Dobra, śmiechem, żartem.
No.
Chodź, ubierzemy tą choinkę.
Za.